Witam na kolejnej lekcji z trygonometrii, zaawansowane równania trygonometryczne. Kolejny typ równań nazwałem po prostu wszystkiego po trochu, bo tak naprawdę widzieliście już w kilku przykładach wcześniejszych, że no można ten pierwszy typ był taki dosyć klarowny, czy drugi, ale później już jeden typ równania wiązał się z kolejnym, już zaczynało się to mieszać. Spróbujmy teraz porobić kilka przykładów, które są naprawdę różne. Są naprawdę różne i możemy tutaj te różne metody stosować. Mamy bardzo ciekawy przykład, oprócz tego, że równanie trygonometryczne to jeszcze z dosyć wysokimi potęgami. Spróbujmy najpierw zająć się tymi czwartymi potęgami, mianowicie sięgnę tutaj do literkowego oznaczenia, a do czwartej minus b do czwartej to jest a kwadrat minus b kwadrat razy a kwadrat plus b kwadrat, gdzie a to będzie nasz cosinus x, natomiast b to będzie sinus x. Spróbujmy zatem rozpisać to równanko. Otrzymamy cosinus kwadrat x minus sinus kwadrat x, w drugim nawiasie cosinus kwadrat x dodać sinus kwadrat x. No tutaj też może już coś zróbmy po prawej stronie. Z tego kąta poczwórnego zróbmy podwojony kąt, czyli zejdźmy na połówkę. Sinus będzie 2 sinus 2x, cosinus 2x. Tutaj zauważamy, że to jest 1. Natomiast tutaj wspomniałem Wam, że warto znać wzory trygonometryczne, dobrze się poruszać po nich, bo to też jest wzór. To jest cosinus 2x. Zatem wykorzystując to wszystko, czyli tutaj cosinus 2x razy 1, to już nie piszę tej jedynki, przerzucam teraz wszystko na jedną stronę. O, i jak widzimy, mogę cosinus 2x wyłączyć przed nawias. O, już mam postać iloczynową, więc wiadomo, udało się postać zrobić. Rozbijamy to na dwie części, czyli mamy już znacznie łatwiejsze równania. Można tutaj od razu to rozwiązać, ja jednak podstawię zmienną, żeby nawiązywać do tego, co wcześniej pokazywałem. Czyli tutaj miejsce zerowe kosinusa to jest pi drugich plus k pi. Ponieważ mnie interesuje x, więc teraz podstawiam za t 2x i tu będziemy mieli tak, dzielimy obie strony przez 2 i otrzymujemy X równa się pi czwartych plus k pi drugich. I to sobie podkreślamy. Teraz zobaczmy tutaj. Znowu oddzielamy tego sinusa od reszty, czyli będziemy mieli sinus 2x równa się 1 druga. Podobnie jak wcześniej robimy to podstawienie, że 2x to się równa t. Używam tej samej literki, chcecie, możecie użyć innej. Zatem t będzie równe. Wykorzystuję tutaj wzory, czyli będzie ten t0 to jest pi szóstych w przypadku 1 drugiej plus 2kpi lub t będzie równe pi minus x0, czyli będzie 5 szóstych pi plus 2kpi. Wracamy teraz do x, czyli x będzie równe, ja tutaj troszeczkę skrócę, tu by było 2x, ale muszę to podzielić potem przez 2, czyli będę miał pi dwunastych plus kpi lub x będzie się równał 5 dwunastych pi plus kpi. I to są kolejne rozwiązania. Zatem to będzie nasza odpowiedź i nie zapomnijcie dopisać, że k należy do liczb całkowitych. I kolejne zadanko, też takie z gatunku różnych. Mamy jeszcze w tablicach wzory na iloczyny funkcji trygonometrycznych i tutaj chciałbym pokazać tego typu przykład. Najpierw przypomnimy wzór. Sinus alfa razy sinus beta równa się minus 1 druga cosinus alfa plus beta odjąć cosinus alfa minus beta. Ten wzór jest w tablicach. Więc po lewej stronie będziemy mieli ten wzór, to będzie minus 1 druga cosinus. No to tu było alfa, tu było beta, czyli po dodaniu będziemy mieli cosinus 3x minus cosinus x minus 2x, to będzie minus x, ale cosinus minus likwiduje. Równa się. Teraz po prawej stronie mamy iloczyn kosinusów. Przypomnijmy również wzór. Będzie to cosinus alfa cosinus beta. Też wykorzystamy tablicę. Będzie to 1 druga cosinus alfa plus beta dodać cosinus alfa minus beta. Dosyć złożony wzór, ale jak wiemy, że jest w tablicach, to nie ma się czym martwić. I też alfa, beta to będzie x oraz 2x.
Więc tutaj po dodaniu będzie 3x. Teraz mamy dodać cosinus i podobnie jak wcześniej cosinus minus x, ale cosinus minus likwiduje, więc takie coś otrzymamy. Mnożę sobie teraz to przez 2. No tutaj minus mi zostanie, więc go wprowadzę do nawiasu, czyli opuszczamy nawias. I od razu mogę przerzucić wszystko na jedną stronę, czyli będę miał minus cosinus 3x minus cosinus x równa się 0. Zauważamy, że cosinus x nam się redukuje, a tu otrzymujemy minus 2 cosinus 3x jest równe 0. Dzielimy na minus 2, czyli cosinus 3x równa się 0. Teraz zrobię bez podstawienia zmiennej. Już myślę, że jesteście na pewnym etapie, gdzie możemy od razu napisać, że 3x i teraz gdzie będzie cosinus się zerował? W pi drugich plus kpi. Dzielę na 3, zatem x będzie równy pi szóstych plus każde pi trzecich. No i k oczywiście należy do c. I kolejne równanie z trygonometrii, tym razem może nie wygląda strasznie, ale mamy mianowniki, a te mianowniki wymuszają na nas określenie dziedziny. Czyli 1 minus sinus x jest różny od 0 i 1 plus sinus x jest różne od 0. Czyli tutaj będzie sinus x różne od 1, tutaj sinus x różne od minus 1, zatem tutaj x różne od pi drugich plus 2kpi i x będzie różny od minus pi drugich plus 2kpi. Można zauważyć, że da się to zapisać krótko jako pi drugich plus kpi. Jak nie zauważycie, nie ma problemu, lepiej zostawić w takiej postaci niż coś przekombinować. I teraz mamy takie równanie, co zrobić? Pomnóżmy od razu przez wspólny mianownik. Po co nam te mianowniki? Więc będziemy mieli coś takiego tutaj oraz cosinus x, a tu będzie 1 minus sinus x i równa się oczywiście 0. Wymnażamy teraz przez ten nawias. Cały ten element nam się redukuje. Jak widzicie, z groźnie wyglądającego równania otrzymujemy dosyć banalne równanie, bo cosinus x równa się 0, czyli x równa się pi drugich plus kpi. No i teraz popatrzmy, w naszej dziedzinie, jak dołączymy teraz naszą dziedzinę, że x nie może być równe pi drugich plus kpi, no to cóż, okazuje się, że niestety, ale równanie nie ma rozwiązań, bo jedno z drugim się wyklucza.